Już! Dobra, walki! To, co Państwo tutaj widzą, to jest dzielna grupa koziańskich otroków, czyli w średniowiecznym języku chłopaków, którzy ćwiczą się w walce wczesnośredniowiecznej. Niektórzy nie są specjalnie subordynowani, ale wyćwiczyli. Łucznik! Grupa nosi nazwę Koziańskich Orłów, a działa pod kierunkiem merytorycznym członków Bielskiej Drużyny Najemnej Swantewit. Walka!
Czy ja jestem Jedi?
Dobra. Dobra. Dzieci z ostatnich klas szkoły podstawowej uczyły się historii, robiły broń, robiły odzież historyczną i tak się to spodobało, że Dom Kultury, same dzieci, ich rodzice chcieli kontynuować i ta grupa dalej działa. Staramy się, żeby się uczyli tego, co jest ważne dla mężczyzn, dla Polaków, dla Kozia. Jestem w drużynie, jestem Wojciech Starszy z Bielskiej Drużyny Najemnej, a jestem mieszkańcem Kóz, nazywam się Wojciech Szlagura senior, bo w drużynie.